Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Was, którzy w tej chwili zechcieliście na nowo połączyć się razem ze mną duchowo, aby wysłuchać tej kolejnej katechezy na naszym portalu, który, jak widzicie, rozpoczyna jakby też i nowe zmiany, przemiany. Myślę, że to możecie zaobserwować. Chcemy rozwinąć go w taki sposób, ten, nos, ten nasz środek komunikacji z wami, aby to był środek prosty, wyraźny, zrozumiały, abyście, abyście mogli wiele skorzystać. Może rzeczy, których nie ma tak na co dzień w żadnych innych mediach, a przede wszystkim zależało mi, abyście, abyśmy mieli ten kontakt, ten kontakt z domami przede wszystkim modlitwy świętego Charbela, które serdecznie pozdrawiam. Jest nas już dwieście siedemnaście domów modlitwy. Dzisiaj sobota, jutro, jutro niedziela, w niedzielę jutro naprawdę cieszę się, bo będę już w Mediolanie w tę niedzielę tam na wspólnej modlitwie. Mówię o niedzieli osiemnastego września, wspólna modlitwa w Desio, gdzie już kolejny raz będziemy właśnie modlić się za wstawiennictwem świętego ojca Charbela i wiem, że na pewno będzie błogosławieństwo nowych domów modlitwy. Także wciąż święty ojciec Charbel inspiruje nas, moi drodzy, do tego, byśmy się jednoczyli razem na modlitwie. Bo przecież te domy modlitwy to jest to wołanie nieustanne i to jest ten przykład, dawanie przykładu. My w rodzinie, my bliscy. Mam, ta, są takie domy modlitwy, że modli się mama, córka, syn, a ojciec się nie modli. I nawet trochę nieraz patrzy na nich i troszkę drwi z tej ich wspólnej modlitwy, gdy wykładają ten wizerunek świętego Charbela. Ale wielu mi mówi, że tak było też u nich. Po pewnym czasie ojciec wraca i ojciec mówi, chcę również razem modlić się razem z wami. I wiele jest takich, że rodziny nagle się scalają. Więc myślę, że to jest chyba czymś dobrym. Myślę, że to jest Boże dzieło, bo patrzymy na jego owoce, że wielu z domów modlitwy uczęszcza codziennie na Eucharystii. Może większość. Ja Jest nas dwieście siedemnaście domów modlitwy, ale większość na pewno, którzy są w domach modlitwy, stara się być, a jeśli nie codziennie, to nie tylko w niedzielę, ale w zwykły dzień na mszy świętej, przyjmując Eucharystię i to, co kiedyś będąc w Krasnosielcu koło Ostrołęki na takim spotkaniu domów modlitwy, chciałbym te spotkania, żeby się odbywały w domach, w domach kultury. Nie tylko musi to być miejsce kultu, bo przecież spotkanie nasze braterskie, siostrzane, nasze spotkanie jako rodziny, no nie zawsze wszędzie odbywa się w kościele. Tam się modlimy, idziemy właśnie na Eucharystię, to jest bardzo ważne, ale na takie spotkanie, myślę, możemy wciąż się zaprosić i, i jestem chętny. Myślę, że kiedy będą te możliwości większe i te, ta luka też moich możliwości, bo jestem wciąż zapraszany w wiele miejsc, nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Jest wiele miejsc, gdzie ludzie chcieliby mnie zaprosić, jednak nie otrzymują pozwolenia z różnych stron. Czasami czy ksiądz proboszcz się nie zgadza, czasem czy pyta w kurii, też się mówią, nie zgadzają, no bo mają inną opcję, nie chcą przyjąć tego. No tak jak na przykład teraz, kochani moi, w tych dniach zamykam listę już dla tych, którzy zgłosili się, księża proboszczowie, którzy zechcieli przyjąć w swoim domu, prosili o to, przyjąć habit świętego Ojca Pio, święty Ojciec Pio. Jak wiecie, to już przynajmniej z mojej strony to będzie już ostatni raz, kiedy przywiozę ten habit. Pewnie takiej możliwości długo nie będzie, pomimo że ojcowie kapucyni przywieźli ten habit do Polski. To było również, myślę, w lipcu, tak, w lipcu, ale to nie był pierwszy przywiezienie tej relikwii do Polski. Muszę wam powiedzieć, ja muszę to prostować w moich mediach, dlatego że dwukrotnie przywiozłem ten habit. Byłem jakby tym, który organizował to z, właśnie to, to przewiezienie habitu. Zresztą ojcowie kapucyni, ojciec Marciano, przełożony klasztoru z Pietrelciny, wystosował specjalny list, dokument, na którym jest napisane, że odpowiadam za tą niezwykłą relikwię, która przybywa do Polski. Oczywiście za pozwoleniem, za proboszczowie chcieli, no i dwukrotnie już chyba z czterdzieści, może nawet do pięćdziesięciu parafii, bo to dwa razy były długie pielgrzymki do Polski z tą relikwią.
No i <laughs> właśnie zawsze uśmiecham się, bo nikt tego w Polsce nie zauważył. Żadne media, żadne media, tam gdzieś sporadycznie jakieś, jakieś media lokalne, ale nikt, nikt z mediów tych krajowych, katolickich agencji, że przybyły relikwie świętego Ojca Pio do Polski, dopiero zauważyli, gdy ojcowie kapucyni przywieźli. To tak jakby relikwia dopiero wtedy nabrała tej ważności i stała się świętą, bo jak ksiądz Jarek przywozi, to może już tej świętości nie ma. Mam ta, niektórzy już do tego stopnia się nawet posłużyli, że nawet prosili mnie, przywieź relikwię do parafii, tylko nie przyjeżdżaj, bo nie jesteś mile widziany na naszym terenie. No i ja, mnie się tak zdarzyło, kochani moi. Pamiętam, jak byłem w Warszawie, więc podwiozłem relikwię pod jedną ze świątyń warszawskich. Oczywiście, kiedy tam ktoś mówi, nie masz, księże Jarku, tu możliwości, bo, bo cię nie chcą. Nie, bo cię nie chcą, więc ja mówię, idę tam, gdzie mnie chcą, gdzie, gdzie tak jak Pan Jezus powiedział. Więc pamiętam, podwiozłem relikwię pod jedną świątynię, no i później w bocznej uliczce, kilka metrów od kościoła, siedziałem w samochodzie i modliłem się, modliłem się na różańcu i byłem szczęśliwy. Cierpi człowiek, ale byłem szczęśliwy, dlatego że wielu tam modliło się i przychodziło do Ojca Pio z całym swoim cierpieniem i bólem, z chorobą, cierpieniem, prosząc o łaskę. To cóż jest moje cierpienie? Niczym. Ale to wszystko składamy pod krzyżem Jezusa i dlatego, kochani moi, tak bardzo pozdrawiam was właśnie w tę sobotę, w tym tygodniu tak bardzo ważnym dla nas, dla nas Polaków. Mamy nowego błogosławionego księdza Władysława Bukowińskiego, który tyle przecierpiał z miłości do Jezusa. Błogosławiony ksiądz Władysław Bukowiński, który no, siedział tyle lat w więzieniu, trzynaście ponad lat, który mówi, chcę umrzeć z tymi, którym służyłem. Tak, kochani moi, witam was, witam was z Toskanii. Za mną widzicie piękny już wprawdzie, zaczyna się zmrok, ale tu z tej Toskanii pięknej, która troszkę sugestywna bardzo, ona pozwala również gdzieś tam wyobrazić sobie Annaja i święty ojciec Charbel, widzicie, między drzewami, drzewkami oliwki.
Tyle tych drzew oliwkowych tutaj, a on przecież pracował, zbierał oliwki i zostawił nam w tym znaku tego, tego płynu, który przypomina nam oliwę, a później dzisiaj, kiedy ta oliwa jest błogosławiona przy jego grobie i dawana właśnie ludziom jako znak tej więzi z nim, błogosławieństwo później ludzie otrzymują w kościele, ale to nie jest sakrament chorych. I naprawdę ktoś popełnia ogromny przed Bogiem no, grzech, mówiąc, że błogosławieństwo, które jest tym olejem, sprawia, że ludzie mylą z sakramentem namaszczenia chorych. To ma w ogóle żadnego pojęcia o tym. Tak zostałem, ktoś mnie tak kiedyś też oceniał, zresztą różnie oceniają, ale to mniejsza o to, że to zmienia. To jest tylko ta więź, błogosławieństwo tym olejem. No i naprawdę wiem wiele przypadków i wy sami, że ktoś wziął ten pobłogosławiony olej do domu, chory, gdzieś tam naznaczył daną osobę chorą, czy też tym olejem, czy też sam użył i powrócił do zdrowia, albo nie tylko tego fizycznego, ale i duchowego. I naprawdę to jest piękne i, i dziękujemy za ten znak świętemu ojcu Charbelowi. Ale moi kochani, dzisiaj z Toskanii rano mogłem przeprowadzić rozmowę z przełożonym klasztoru świętego Dominika, Dominika, przepraszam, świętego Dominika w Sienie. Mogłem modlić się przy grobie świętej Katarzyny ze Sieny. Święta Katarzyna, która urodziła się w tysiąc trzysta czterdziestym siódmym roku, dwudziestego piątego marca, a zmarła w tysiąc trzysta osiemdziesiątym. Wielka mistyczka, patronka Europy. Ona, która tyle listów pisała do papieży, do królów, do różnych ludzi, aby właśnie szli tą prawdziwą drogą Bożej miłości. To było niesamowite. Święta, która tyle walki toczyła również z szatanem. Przecież wiemy dobrze, są świadectwa z szatanem jej walki. Sama zresztą mówi, kiedy nieraz wrzucał ją w ogień. Ale nic jej złego nie mógł uczynić. Zawsze, zawsze Chrystus zwycięża. Święta, która mówiła, nie mówcie źle o kapłanach, nie mówcie źle o księdzu, tylko módlcie się za niego, bo każdy kapłan to Chrystus. Tak mówiła święta Katarzyna. Dlatego, kochani moi, już zachęcam was jeszcze tym bardziej usilniej w domach modlitwy, abyśmy się modlili za kapłanów, abyśmy się modlili za naszego, o zobaczcie, za naszego, za naszego ukochanego świętego papieża Franciszka, który potrzebuje wsparcia.
Bo wielu się, no, no nie zawsze, nie wszyscy rozumieją to, co Ojciec Święty chce nam powiedzieć. A Ojciec Święty mówi nam całym sercem to, co mówił święty Charbel Makhlouf. Życie bez miłości jest życiem bez Boga. I, a miłości? Ja muszę być otwarty na drugiego człowieka nie dlatego, że jest rzymskokatolik, nie dlatego, że może mnie zna, jest, mam, mam jakieś, może mogę otrzymać jakieś profity, czy też znajomość z różnych powodów innych, ale ja mam być dobry, kochać, bo kocham Chrystusa. Tak, kocham Chrystusa. Jesteśmy po tej pięknym święcie podwyższenia Świętego Krzyża. Wziąłem ze sobą moje krzyże, które noszę. Ten jeden znacie, kochani. Ileż razy podnosiłem ten krzyż. Ten krzyż unosiłem w czasie modlitwy, kończąc rekolekcję, błogosławiąc na koniec. Ten krzyż już sfatygowany, bo wiele lat tych rekolekcji, misji. Ale tyle razy też, pamiętam, podniosłem go wobec opętanych, dotkniętych działaniem zła i sam widziałem, jak wielką ma moc, jak szatan boi się krzyża. Nieraz był taki moment, pamiętam, chyba w Padwie, kiedy oderwał mi w czasie modlitwy osoba opętana tak mocno zakrzyczała, że ta siła sprawiła, że oderwał pasyjkę od krzyża. Ale to mi się zdarzyło też niejednokrotnie, dopiero trzeba było mocno przymocować. Ale krzyż, który do nas mówi i wciąż o tym mówię, że on nas pyta o, o to, czy ty mnie kochasz, czy ty chcesz być z tej drugiej strony krzyża. Tak. Czy chcesz być z drugiej krzy- strony krzyża ukrzyżowany? To jest, myślę, takie przesłanie. Z drugiej strony, dlatego że to miejsce jest puste dla każdego, dla każdego z nas. Ale mam też, zobaczcie, te krzyże, które czasami są sprofanowane, krzyże, które są odrzucone. W wielu domach już miejsca nie ma na krzyż. W wielu miejscach. Ale tu mam ze sobą ten krzyż też nieraz wożę i miałem go w czasie rekolekcji. Krzyż, który ktoś zamienił, zobaczcie, na zapalniczkę. To kupiłem go kiedyś w Neapolu. I młody chłopak sprzedawał jako zapalniczki. Zobaczcie. O, tu widzimy, jeśli można zobaczyć. O, tutaj się przyciska. Tak, ten krzyż się przyciskało. Gaz tutaj do tego. No i ktoś to zrobił dlatego, żeby może zapalać papierosa.
Kto wie, może świecę. A ja kiedyś, kończąc rekolekcję, powiedziałem, ale ten krzyż, ten krzyż miał być użyty w innym celu, sprofanowany, a ja wam go ukazuję, by zapalił serca wasze, bo krzyż zapala serce, jeśli my go bierzemy. Dlatego, kochani moi, tak bardzo ważnym jest, abyśmy mieli tego świadomość. Chciałbym powrócić jeszcze w mojej katechezie dzisiaj do tego naszego tematu z zeszłego tygodnia. Okultyzm. Wielu do mnie telefonowało, wielu napisało, dziękując za katechezę, ale chciałbym powiedzieć również, że przecież to działanie okultyzmu dzisiaj jest i sekt satanistycznych. Pamiętam, kiedy po raz pierwszy odprawiałem modlitwę, kiedy odprawiałem modlitwę egzorcyzmu w Zamościu. Pamiętam, wtedy był jeszcze biskupem tam Wacław Depo, dzisiejszy metropolita częstochowski. Byliśmy w domu, byłem razem z ojcami franciszkanami, którzy tam w Zamościu mają świątynię, tam głosiłem wtedy rekolekcję albo misję, bo byłem kilkakrotnie i poproszono mnie do domu dziewczyny, która była opętana, która pojechała do Brazylii. W Brazylii poznała chłopaka. Podarował jej czarny kamień. Mówi, to jest kamyk, który będzie nas łączył, kamyk szczęścia. Młoda dziewczyna, tyle co po studiach prawniczych. No i wróciła na szyi, mając ten kamyk. I zaczęło się z nią tak zmieniać. Zaczęły się takie rzeczy dziać w domu. Rodzice nie wiedzieli, co jest, co się z dzieckiem stało. Natychmiast pierwszym efektem było, wyrzuciła wszystkie obrazy świętych z domu. Któregoś dnia, gdy rodzice wrócili, byli zaskoczeni. Krzyż, obrazy świętych, następnie pomalowała pokój na czarno. Wyrzuciła nawet meble. Położyła sobie gdzieś tam na ziemi jakiś materacyk, będziemy spać na materacu w tym czarnym pokoju i tylko podłączona do internetu i cały czas kontakt z nimi z Brazylii, ze swoim chłopakiem i innymi. I tam w tym jej pokoju odbywały się działania również, można by powiedzieć, rytuały związane z okultyzmem, z oddaniem czci szatanowi. Dlatego tak bardzo bądźcie ostrożni. Patrzcie, Gdzie czasem wasi dzieci, gdzie oni czasem spoglądają, gdzie, gdzie wędrują w tej nawigacji, w internecie, bo to może stać się potem również i jakąś konsekwencją. I rzeczywiście tam było konsekwencją, kiedy pamiętam dwóch ojców, dwóch ojców mnie wtedy tam zawiozło do jej mieszkania. Szliśmy odmawiając modlitwę, litanię do wszystkich świętych już od, z mieszkania. Ta dziewczyna biegała po całym pokoju. Ona już wiedziała, że idziemy. Jednym gdzieś tam ruchem wyrwała drzwi łazienki, od łazienki. Wielka siła, wielka moc, kochani moi. I dlatego sam wielokrotnie mogłem doświadczyć, pomimo że no, żyjemy w tym świecie i ktoś nieraz próbuje negować takie działania zła. To są różne stopnia właśnie tego działania zła, tego, można by powiedzieć dzisiaj, opętania, ale na pewno każde działanie i to okultyzmu, gdzie próbuje i chce tego zaproszenia. Pamiętam <laughs> właśnie, jak to trudno czasami pojąć, zrozumieć, kiedy, kiedy no, ludzie właśnie zastraszeni, ludzie, którzy często no, udają się gdzieś tam na takie spotkania okultyzmu, czy też nawet sekt satanistycznych i są potem, no szatan z nimi jakby też nawiązuje relacje. Może nie jakby, nawiązuje. Niektórzy słyszą głosy, on z nimi rozmawia, on im mówi, co mają robić. Niektórzy roznoszą różne rodzaje przedmiotów. Czasem one są i można by powiedzieć te, które używamy do naszego kultu religijnego, ale nie poświęcone. Gdzieś tam w czasie tych czarnych spotkań mszy, użyte też właśnie w tych momentach i oni te przedmioty, a moi kochani, później roznoszą, czy też obrazki, różańce czasem. Tylko was uczulam, abyście, gdy macie różaniec, który no nie kupiliście wy, ktoś wam ofiarował, czy obrazki, by jak zobaczycie kapłana, poproście, żeby wam pobłogosławił na nowo. No naprawdę, e, kiedy tak myślę dzisiaj o tym działaniu okultyzmu e, i, i zła, e, zawsze przypomina mi się i o tym chcę mówić, kiedy byłem w Mediolanie, kiedyś zaproszony w Mediolanie do jednej z fabryk. Pewnie o tym mówiłem, ale chcę powtórzyć. Fabryka, która została dotknięta działaniem rzeczywiście szatana, manifestacją. Tam, stamtąd wyrzucono z właśnie Z fabryki jednego z pracowników, który był z Afryki. I kiedy go wyrzucono, on zresztą powiedział, zobaczysz, co tu się będzie działo. No i rzeczywiście wypływała woda najpierw spod posadzki tej fabryki. To była fabryka farb, lakierów, pamiętam. Później nagle rozkopano tą posadzkę, nie znaleziono, nie znaleziono źródła tego. Następnie nagle deszcz z kamieni. Dziwna rzecz. Kiedyś w czasie pracy podniósł te wielkie beczki z farbami, uniosły się pod sufit. Wtedy kardynał, bo to było w Turynie, kardynał dał właśnie pozwolenie, że trzech egzorcystów odprawiało mszę świętą w tej fabryce. No i jednak ta fabryka została spalona. Nie wiadomo od czego się zapaliła. Stracili pracę wszyscy. Ale właściciel, którego znam, kilka razy, no kilkadziesiąt razy pojechał do Medjugorje, mówił, i podjął działania na nowo kredyty, wybudował nową fabrykę. Pamiętam jak dzisiaj, kiedy tam byłem błogosławić tę nową fabrykę w Turynie, to ten nowy zakład, może nie fabrykę, kiedy wszyscy mieli w rękach różaniec pracownicy i ja mówię, no to pomodlimy się. On mówi, tak, proszę księdza, my codziennie jesteśmy tu z różańcem, my codziennie się tu modlimy, bo my wiemy, co to działanie zła. Myśmy tego doświadczyli, tych różnych rzeczy, tych różnych yy, no, manifestacji złego. Tak, kochani moi, mógłbym opowiadać jeszcze nie jedną katechezę o tym wszystkim, co widziałem, co przeżyłem w tym właśnie i myślę, że wielu egzorcystów mogłoby o tym mówić. Ja myślę, że dzisiaj potrzeba nam, by o tym mówić. Nie bać się, dlatego, że jesteśmy w tej walce nieustannej, ale musimy mieć zawsze świadomość, że Jezus zwycięża, Matka Najświętsza. Nie możesz się bać, nie możesz mieć lęku, bo lękiem, jakby można by rzec w cudzysłowie, żywi się szatan. Zobaczcie, że, że właśnie e, lęk, który mieli pierwsi rodzice po grzechu, lęk, nie bój się. Dlatego kończę tę naszą katechezę słowami Jana Pawła drugiego. Nie bój się. Otwórz drzwi Chrystusowi, nie będziesz się bał. Także na tym dziękuję Wam. Zapraszam Was na kolejną katechezę w następną sobotę, dzisiaj w Toskanii, w następną sobotę z innego miejsca. Polecam się Wam modlitwie w tym tygodniu najbliższym, przyszłą niedzielę, już nie w tę osiemnastego, a w niedzielę dwudziestego piątego, dwudziestego piątego września będę no, sprawował właśnie msze święte, głoszę trzy dni rekolekcji od, nie, od soboty dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego września. Głoszę rekolekcje w Luksemburgu, w Belgii. Trzeba pokonać wiel-, duży też dystans z Rzymu. Później oczywiście, no najpierw przed wyjazdem jeszcze w piątek, najbliższy dwudziestego trzeciego września, przy grobie Jana Pawła drugiego w Bazylice Świętego Piotra. Tam, gdzie tyle mieliśmy radości, gdy przyszedł do nas Ojciec Święty Franciszek dwudziestego szóstego lipca. Gdy przyszedł, gdy mógł mi pobłogosławić w tej misji. To było niesamowite. Ojciec Święty mi pobłogosławił. Idź, idź, głosząc Chrystusa. No i jadę dalej przez Europę. Jadę, a wiem, że wy mi pomagacie i proszę was o to i będę o was dwudziestego trzeciego właśnie tam w Bazylice Świętego Piotra w piątek w czasie Eucharystii bardzo o was pamiętał. O was, którzy rozumiecie. A zwracam się do tych, którzy rozumieją, którzy naprawdę pojmują, że być miłosiernym, że ewangelizować, że być chrześcijaninem, to nie mieć przywiązania do tego, co ziemskie. Nic tak jak święty Charbel. Ale troszczyć się i zabiegać tylko o jedno, by drugiemu człowiekowi przybliżyć Boga przez swoje świadectwo miłości, dobroci. O tym wszystkim mówi nam papież Franciszek. Niech Bóg wam błogosławi. Święty Ojcze Charbelu, do późna pracowałeś dzisiaj, już się mrok stworzył i pewnie święty Ojciec Charbel nieraz, nieraz właśnie po zmroku wracał do swojej pustelni. I tak nasze myśli biegną do Annaja. I właśnie również i w tym momencie myślę i jestem tam myślą, tam, gdzie on żył. Święty Ojcze Charbelu, wstawiaj się za nami, abyśmy stawali się jedną rodziną, która wspólnie się modli i uwielbia Boga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. I jak Bóg pozwoli, czekam na was w następną sobotę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.